Kolejny film zemsty noszący w sobie znamiona Johna Wicka, czyli krwawo, brutalnie, dosadnie. Ja już chyba nie mam siły na te filmy. Kurczę, no coraz więcej tego wszystkiego. Dopiero co na kanał wpadł materiał o Monkey Manie, a tym razem Chłopiec zabija świat. Boy Kill World to film, który dzieje się w dystopijnym świecie, nazwijmy to, albo też mieście, może to jest jakieś ostatnie miasto, cholera wie, tutaj twórcy nie rozwijają się a propos światotwórstwa. Ale chodzi o to, że w tym mieście raz na jakiś czas przeprowadzane są, powiedzmy, takie ala igrzyska śmierci. Jest pewna rodzina, która włada tym miastem i ona po prostu od czasu do czasu wybiera sobie ludzi, których najzwyczajniej w świecie można odstrzelić. Niefart tej rodziny jednak polega na tym, że zabili oni niewłaściwe osoby, ponieważ główny bohater tego filmu spędzi całe swoje życie na treningu, treningu i jeszcze raz treningu, żeby móc wyrównać rachunki za śmierć swojej rodziny. I po latach, kiedy stanie się już mistrzem sztuk walki, postanawia przystąpić do działania i ukatrupić tą przywódczą rodzinę, na czele której stoi Franka Jensen. Tak jak wspomniałem we wstępie, kolejny film, który gdzieś nosi w sobie, przynajmniej po zapowiedziach, jakieś znamiona Johnny'ego Wicka, czyli będzie krwawo, brutalnie, będzie zemsta na pierwszym planie, chociaż w Johnie Wicku później już właściwie <laughs> przestało o to chodzić, ale to był pierwotny zamysł. Będzie po prostu dobra kopanina, dobra strzelanina, fajne po prostu popisy kaskaderów. Ale Boy Kill World wyróżnia się tym, że jest przede wszystkim czarną komedią. Jakbyśmy zrobili jakąś skalę John Wickowych rzeczy, to właśnie na jednym skraju będzie Monkey Man, poważny, taki brudny, ciężki w swoim klimacie, a z drugiej strony będzie właśnie Boy Kill World, czyli film, który przede wszystkim spodoba się ludziom, którzy mają luz, którzy na widok pękających głów z dziwnych powodów i wypruwanych flaków, ale tak wiecie, na wesoło, po prostu zdadzą sobie sprawę, że śmieją się z tego i że są chyba trochę powaleni, więc chyba tak ze mną jest, bo ja się przy tym bawiłem po prostu przednio, wręcz można by powiedzieć przaśnie. Bill Skarsgard, który tak naprawdę większości osób objawił się dopiero przy filmie It, przy dwóch częściach właśnie filmu To, bo tam zagrał Pennywise'a, bądź też Pennywise, jak niektórzy go nazywają, klauna właśnie z powieści Stephena Kinga. A tutaj chłop dopompował, dopakował i gra.
Głównie twarzą, ponieważ jego bohater jest głuchoniemy. Słyszymy wprawdzie Billa Skarsgarda. Właściwie nie Billa Skarsgarda. Słyszymy bohatera. Natomiast głosem, wewnętrznym głosem, który non-stop słyszymy w tym filmie, nie jest głos Billa Skarsgarda. Twórcy tutaj stwierdzili, że skoro chłopak tak naprawdę nigdy nie słyszał swojego głosu, czy jakoś tak, to on sobie wyobraża, że jego głos jest super taki, wiecie, taki Archerowy. I to dosłownie, jeżeli oglądaliście serial Archer i pamiętacie, oglądaliście właśnie i pamiętacie, jaki głos miał główny bohater tamtego serialu, tytułowy Archer, to właśnie tego aktora głosowego tutaj zatrudniono, żeby on był tym wewnętrznym głosem naszego bohatera. To jest taki głos niczym właśnie z gier wideo, ponieważ twórca tego filmu jest mega fanem dobrych strzelanin na ekranie i dobrych gier wideo. I to po prostu w tym filmie czuć i widać, chociaż nie jest to adaptacja żadnej gry. Jeżeli chodzi o sceny akcji, są w porządku. Troszeczkę za dużo trzęsą tutaj twórcy kamerą. Ja już szczerze mówiąc myślałem, że się będziemy od tego całkowicie odcinać, że właśnie długie ujęcia na pojedynki to jest to, co teraz twórcy będą robić, ale od czasu do czasu ktoś musi tego trupa właśnie wyciągnąć z tej szafy, czym jest właśnie dla mnie trzęsąca się kamera, ale bez przesady, to nie jest poziom chyba najbardziej moim pamiętnym właśnie dziełem z trzęsącą kamerą to był ostatni Resident Evil z Milą Jovovich. Tam kompletnie nie było widać, co się dzieje na ekranie. Tutaj tak źle nie jest, ale czasami twórcy przesadzają. Ale same sceny akcji są zrobione fajnie, zabawnie, w ten taki groteskowy sposób, bo tam, wiecie, komuś łapę odetną, a on nadal walczy z tym głównym bohaterem, nogę mu odetną, dalej próbuje walczyć. Jest to taka groteska, taki pastisz. Właściwie ten film, kiedy on się zaczynał i właśnie usłyszałem ten jego wewnętrzny głos naszego głównego bohatera, który opowiada o tym, jak go uczy sztuk walki szaman, to trochę mi się to z takim filmem Kung Pao <laughs> trochę mi się on przypomniał, który był taką parodią starych takich chińskich filmów właśnie kung fu. I tutaj też ten taki element parodystyczny mocno wchodzi. Przez co uważam, że ten film będzie jednym totalnie się nie podobał, ale tak totalnie w ogóle stwierdzam, że to jest, no szkoda było na to jakichkolwiek pieniędzy, a drudzy stwierdzą, wow, ale fajny film, ale świeżość, bo sam na papierze ten skrypt, tak, scenariusz tego filmu jest od cholery przewidywalny. No, kolesiowi zabili rodzinę i on po latach treningów ciężkich musi się zemścić za śmierć tej rodziny. Chce się zemścić za śmierć tej rodziny i oczywiście są źli bossowie, którzy na niego po kolei właściwie czekają. To jest cała fabuła tego filmu, ale to wykonanie, ten pastisz, to, że właśnie twórcy bawią się tą konwencją, jest czymś, co mnie po prostu w tym filmie urzekło. Gdybym był jeszcze młodszy niż jestem, <laughs> to bym uważał, że to jeden z najlepszych filmów na świecie. Jakbym go zobaczył jako nastolatek, to wow, to ja bym w ogóle miał Mózg rozwalony. No ale że jestem starszy, doświadczony, no oglądałem się kina bardziej poważnego, to jest po prostu zajebisty. Boy Kill World to niestety kolejny film, który nie trafił na ekrany polskich kin. A myślę, że tą krwawą rzeźnię by oglądało się po prostu cudownie na ekranie kina, w sensie takim wielkim ekranie. Widać, że reżyser lubi się bawić tym obrazkiem, oferując nam naprawdę zabawne, o ile śmieszy was to, że na przykład ktoś walczy przy pomocy tarki do sera, sceny akcji. Ja byłem w niebo wzięty, no po prostu to, co ten koleś robił z tarką do sera, było niesamowite. W sensie główny aktor, Bill Skarsgård. Najlepszy ze Skarsgardów. I chociaż nie wiedziałem, czego się po tym filmie kompletnie spodziewać, to właśnie ta taka przaśność tego filmu urzekła mnie w nim najbardziej. Dlatego dla filmu Boy Kill World w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo chłopiec zabija świat to mistrzostwo. Trzeba mieć bardzo wysublimowany gust, żeby ten film docenić. Ale ja go doceniam, no po prostu podobał mi się, wciągnęła mnie nawet nie ta historia, tylko to, jak to jest przedstawione obrazem. Bill Skarsgård, który się nie odzywa, dla mnie <laughs> super. To znaczy Bill Skarsgård niedługo pojawi się w Nowym Kruku, o którym opinie są takie, że jest to właściwie film nieoglądalny, ale gdzieś to tylko tam wyczytałem w internecie, więc ogólnie mu kibicuję. Z tych Skarsgardów powiem wam wszystkich, od ojca po braci Skarsgardów, których możemy tak naprawdę kojarzyć na ekranie, to jest chyba mój ulubiony Skarsgård. W sensie on jest jakiś taki inny, ma w sobie coś innego. Świetnie się sprawdził w It, świetnie się sprawdza tutaj jako tak naprawdę maszyna do zabijania, która dużo musi grać oczami, ale musi też grać właśnie technikami walki i tak dalej. Mnie to się bardzo podobało, coraz bardziej mnie ten koleś do siebie przekonuje, więc po prostu czekam na więcej. Mam nadzieję, że ten kruk z nim, choć wygląda tragicznie już na zwiastunach, to jednak będzie miał coś właśnie takiego innego, bo ten film właśnie, myślałem, że to będzie kolejny John Wick, albo właśnie kolejny Monkey Man, czyli coś może trochę bardziej poważnego niż John Wick, a tu proszę bardzo, zupełnie poszło to w drugą stronę i bardzo fajnie. Można sobie taki double feature zrobić z tym, ponieważ filmy są dostępne, niestety nie były u nas dostępne w kinie, ale są dostępne w różnych serwisach VOD, więc można sobie wypożyczyć taki właśnie te oba filmy i sobie po prostu sprawdzić. Dla mnie właśnie taki double feature, bo właściwie jeden dzień po drugim obejrzałem sobie Monkey Mana i Boy Kill World i to mi się fajnie zazębiło. Boy Kill World jest przeuroczo ohydny, głupi, prostacki, rubaszny. To jest taki rubaszny właśnie film, więc ja rozumiem, nie każdemu przypadnie do gustu, ale mnie się bardzo, bardzo podobał. Jeżeli widzieliście któryś z tych filmów, Monkey Man albo właśnie Boy Kill World, oczywiście komentarze są wasze, ale mam też inne pytanie.
Czy już macie przesyt takimi John Wickowymi filmami? Takimi a la John Wick. Tą właściwie można by powiedzieć, że tą taką podgatunek filmów akcji zapoczątkował właśnie John Wick. I ja myślałem, że jestem zmęczony, ale widzę, że twórcy różnie się tym bawią i to mi się podoba. Jednak pewnie co za dużo będzie to niezdrowo i w końcu to po prostu przegną, <laughs> ale zobaczymy. Także, moi drodzy, komentarze są wasze. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz. Bardzo mi w tym ulżycie, w sensie... <laughs> Bardzo mi pomożecie, jeżeli zostawicie subskrypcję i komentarz i łapeczkę w górę, bo to pozwala po prostu rozwijać ten kanał, ale każdy, kto ogląda YouTube'a, zapewne o tym wie, więc jeżeli chcecie, żeby kanał się rozwijał, a nie zwijał, no to zapraszam was serdecznie. Kłania się Ormando, do następnego. Cześć!